Próba mikrofonu.
Yy, nie nagrywaj mnie spod spodu, bo będę niekorzystnie wyglądać.
No tak nawet lepiej, bo światło jest fajniejsze.
Tak, tak, na pewno o to chodzi.
<laughs> Ja mówże.
Yy, mówię cały czas. Co?
Pomachaj. <laughs> Przygotowania do sesji. Musimy iść wykserować różne, tego typu oczywiście, dokumenty. A tu piękna choinka. Nie, to nie jest bonarka.
Czy ty gadasz do siebie?
Tak, gadam do siebie, bo lubię.
Wcale was nie nagrywam jak coś.
Witamy. Teraz co tam Mateusz drukuje? Ciekawe rzeczy drukuje. Ach, kopia kropka P L. Dobre paczki. O nie, popatrzy się zaraz.
No to ciekawe, gdzie on jest.
No nie?
On pewnie tam na kuchni wpierdala wszystko.
Tylko wszystko nie wiem, sobie tam, zrobić jest, czy poszedł do Burger Kinga.
A w burger, a tam są jakieś siedzonka w Burger Kingu?
Nie, tylko nigdzie nie może.
Szukamy Kamila.
No nie ma, właśnie. Ale ej, ale otworzyli teraz, ale chyba jeszcze nie te.
Nie zmieszczamy się tam.
Na pewno nie Kuchnie Świata. Przecież Kuchnie Świata były otwarte do tej pory.
Po prostu do niego.
No, że mamy telefony, nie?
Gdzie jest Kamil?
Nie wiem, nawet telefonu nie potrafi odebrać. Gopnik.
Chciałem zaznaczyć, że nie wzięliśmy światełek i tak dalej.
Nie wzięliśmy, wzięliśmy?
Wzięliśmy? Tak.
Okay. Ej, dzwonię do niego, ale nie ma sygnału.
A co masz na myśli przez i tak dalej?
Eee, ozdoby choinkowe.
To wzięliśmy.
Porwano Kamila.
Kamila.
No Kamila porwano, o, nie da się do niego dodzwonić.
Kurde.
Co ty nagrywasz Mateusza, jak wjeżdża po schodach? Majestatycznym e, krokiem?
On, bo on myślał, że idziemy do góry, ale nie.
Majesta... Majestatycznym krokiem wjeżdża po schodach.
Idzie dalej.
Kamil zaraz będzie, bo był w ubikacji.
A to już poszedł.
Tak.
Nie ma go już <laughs> z nami. A gdzie on poszedł do ubikacji? Że tam gdzieś?
Podejdźmy pod to K F C, bo on tam będzie nas szukał.
Majestatycznym krokiem wjeżdża po schodach. Mm, galeria taka piękna. Taka pusta.
No jest. No patrz, idzie bandit, kurwa.
Co tam?
<laughs> Nic.
Znalazłem ksero, ale zamknięte. Kurde, my już, my już ten.
Schowaj ryj. Ryj schowaj, bo to się kameruje.
Ja przepraszam.
<laughs> Mówię do niego.
Fuck the police!
Dobre to?
Tak?
Nie mogę, bo mam maskę.
No weź sobie jeden.
To wyłącz, masz rękę wolną.
O Jezus! I tak nie było widać.
Zajebiste. Co tam, Vito?
No trzeba się przebierać.
No.
Żarty się skończyły.
Tak?
Ja się jeszcze spałam nie? Kurde, obsraną mam tutaj troszkę. Skarpety. To chyba jakiś będzie ten dał.
Przygotowujesz fajne rzeczy. Na przykład ten prezent.
Prowizorka.
No. Nie działa. To ma się świecić?
Co?
No to.
Nie.
No co ma się z tym dziać?
No nic, ma być.
Mhm. Możesz ty.
Zaraz się obsmarkam.
Przestań to kamerować, pomóż mi, kurwa. Już patrzy. Już, kurwa.
Piękne to będzie.
O Jezu.
Sesja, tak. Za chwilę tu. Magnesy.
Co to jest?
Mag...
No co to jest?
Magnes.
Jakie?
Ser.
Pokaż do kamery.
Okropne.
Mogę notować sobie hiszpańskie słowa.
To dobrze, że jesteś Włochem.
Ale uczę się españole. Buenos dias, arigato.
Próba mikrofonu.
Yy, nie nagrywaj mnie spod spodu, bo będę niekorzystnie wyglądać.
No tak nawet lepiej, bo światło jest fajniejsze.
Tak, tak, na pewno o to chodzi. Yy, mówię cały czas, bo Mateusz coś robi sobie z tym, a...
No mów, że. Olek, teraz ty coś powiedz.
A zawsze mówiła. Makaron, pasta. Ma być miękka al dente, ale kurwa pito ma być twardy jak skała.
Jesteś okropny. Nie pij nic już nigdy.
No kurwa łyczka wziął. Janusz. Wspaniały człowiek. Wąs. Dobrze, że miał uszy, bo nie wiedziałbym, gdzie się kończy. Fantastycznie. Wino, no wino. Powiedział. Cioto, to jest Polska, tu się pije. Podał. Eliksir przeźroczysty. Szrom sponiewierał całą butelkę. Godzina szósta. Minut trzydzieści. Tyle pamiętam.
I to ustawia ostrość. Bardzo dobrze i to wychodzi. Pełna profeska. Gratuluję. <laughs> No, możesz ocenić, prawda? Nagrywanie.
Jest nagrywanie, widzę diodę. Leci.
Nagryw.
No.
Przegryw.
Super. Teraz druga kamera, siadaj i nagrywamy.
Tak jest. To jest piękno właśnie polskich internetów i sesji.
Jest dobrze ostrość ustawiona?
Ja go ustawiałam na...
Dobra.
Może...
No.
Chyba klima to jest, nie? Żebym nie kichał.
Trik.
Dobra. Pamiętaj, siadaj.
Odwróć tylko, żebyśmy widzieli.
No.
Jak ja wyglądam w ogóle, kurwa, nie?
Jest git?
Nie wiem, ale tam mamy ograniczoną kadr.
Kamil jakby się przesunął trochę do mnie, to by było git.
Trochę się wstydzę.
Dobra, panowie, <laughs> jedziemy.
Klaszczę.
Poczekaj, usiądę.
No i tak do synchronizacji już i tak wszystko idzie.
Oczywiście na łączeniu jest.
Masz cienkie nogi.
Sam jesteś cienki.
Ojej, Joshua.
Ej, nie Joshua, kurwa, Antoine. <laughs>
Młody.
Joshua.
Powiedz.
Joshua to mój dół z D N D K.
Le.
Dobrze. Możemy zaczynać?
Si.
Yes.
Dobra. E, święta, prawda?
Podobno.
Więc e, święta mają to do siebie, że prowokują prezenty. A ja prezenty lubię rozdawać. I od Q-Workshop. Proszę Anita, wybierz sobie.
Uuu. Ale jazda, ty.
Pikła.
Ja chcę te różowe. Nie no, dobra.
Ty kutasie. Daj Anicie wybrać.
Różowe. Ja chcę, ja chcę różowe.
No co bierzesz?
Znaczy one nie są różowe
Ja biorę zielony.
Ja tak, no za późno, trudno, mam żółte.
właściwie, więc...
Ale ekstra, dziękujemy.
Dzięki.
Dobra. Także możecie sobie odpakować i nimi grać, by the way.
Właśnie miałam zapytać, czy możemy.
A.
No, to nie jest tak, że oddajemy po sesji.
A dobra, dobra, <laughs> oddajemy po sesji.
To ja tego pudełka nie zniszczę, żeby, wiesz, paragon masz.
No, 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 nie mam właśnie.
Ja swoje to już sobie przygotowałem moje, ale...
Umie ktoś to otwierać?
Proszę, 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 prezenty Cthulhu, secik, kosteczek cudownych. One tak wyglądają. Yeah.
Mateusz zatrzymał nagrywanie?
Piękne kości. Prosto od pana Mateusza.
Gary. Kok!
Kurwa, jeszcze sprawa sądowa.
Z twoją gadaniną na pewno wygrasz.
Ale fajnie było mi się podoba.
Dobra. Jeszcze głośniej. O, za.
Za.
Za zew.
Na następnym przekliku papieroski.
Pod, podpinaj się
No może...
Ta, Tarafoski.
i lecimy.
Dobra, można?
Mhm.
Widzisz, jak w tym momencie Antoine'owi rośnie drugi róg, już powoli zamienia się w takiego diabełka. E, tym razem też nie walają się możliwe wszystkie e, osprzęty do make-upu, którymi...
Szlugytelny.
No możemy zapalić.
A obstawicie?
Myśmy nic jeszcze nie zrobili, a jest godzina.
No.
Tylko trzeba tam zapauzować.
Niecała.
Także Anita, jak możesz.
Mhm.
I tak samo na kamerze bym polecał.
Ale jest dobrze.
No jest dobrze. Jest bardzo dobrze.
Hej.
Kefir.
Kefir.
Co idziesz sobie kupić?
Mam kefir kupiony.
Kupiłeś sobie kefir?
No.
Po ile był w Żabce?
dwa dwadzieścia.
dwa dwadzieścia.
dwadzieścia.
O, pie piękny kefir. A ostrość się tam nie zdupiła?
Jest automatyczna.
No, zarąbiście. O. Welcome to Eledente.
O, jest.
Welcome everybody.
Dobra, bo muszę klasnąć. I ja opowiem o wnętrzu Eledente najpierw.
Sit down.
Okej, możemy? Możemy?
Pałka spadła. No.
Wchodzicie do środka i czujecie zapach właściwie klasyczny dla tego miejsca.
U Jeffa to powinieneś, wiesz, yy, robić jako twarz majonezu kieleckiego.
Kieleckiego? Nigdy w życiu.
Nie lubisz kieleckiego majonezu?
Nie lubię, bo jebie octem.
No.
Co ty tam rzucasz tam, co?
Nic nie rzucam.
No coś rzucasz.
Jakie rzucanie.
Dobra, jak wypadnie mi parzyste, to ginie jedno z was.
Pewnie nam...
sześćdziesiąt pięć.
Co i co mu wypadło?
Nie.
sześćdziesiąt pięć i co mu wypadło? Dys.
O Boże.
Dobra.
Idzie Vito Salmonelli.
Dobra. Czy możemy grać?
Ja jestem ready.
Zima stulecia, ktoś by mógł powiedzieć, ale zapewne bywały gorsze, tylko media chcą, żeby to brzmiało tak szumnie. Przynajmniej tak. O wy kurwy.
Już?
O wy kurwy.
Yeah, boy.
Zawsze jak Mateusz mówi, to mi chce się to zdupcyć.
Ale przynajmniej sobie zacznie od wejścia, nie?
Mhm. No. Tylko Rurito.
Ducito.
Nie wiem, się skończy to.
Anita... No, nic, nic, nic.
Co?
Myślałem, że ciągniesz za sobą.
No powiem wam, że jesteście na czwórce z dziesięciu.
No
A, to nie
No to i
Jesus.
źle.
tak nie.
Nie, spokojnie. Jakby w pierwszych pięciu minutach przeszliśmy do trójki, więc...
Co?
No.
Aż tak?
Mhm. Mogę?
Jak? No to czekaj. Se, se siądę normalnie.
No. Sesiądy.
I to w ogóle się trochę potentegowało.
Dobra, dobra, dobra. Nie,
Jest git.
No, przypięta?
jest git, no.
Mogę?
Jest.
Przetarłeś ręce i faktycznie zimno doskwiera bardziej niż zazwyczaj.
Norma właśnie zamawia Jordanosy. Norma. Dlaczego cię nazwałem Norma w ogóle? <laughs> No, z Normą. No to Norma, nie?
Ej, co tu robią moje handouty?
Nie wiem, ja nic nie zrobiłam z nimi.
Dlaczego one leżą? To bardzo ważne handouty.
Ja ich nie ruszałam, bo stwierdziłam, że tak mają być.
<laughs> Tak, jeszcze gra miejska jest w dziale. Gdzieś tutaj w Rygie schowałem wszystkie wskazówki do rozwiązania zagadki.
O kurde, czekaj, idę szukać.
Nie, kamień nie jest rozwiązaniem zagadki jak coś.
To jest tajemnicza podłoga.
O, o, alkohol. Mutant. Just mutant.
Muszę uchwycić y, jego powrót.
Eee, a mnie uchwyciłeś?
Wybieram cię, Rylie.
Wow, dobre hasło.
Wybieram cię, Rylie.
Dobra, gramy?
No to chłopie. Na czasy.
Nie, to można wziąć, żeby tu się nie walało.
A co tu mamy, fantastyczny Jordanowski?
Nie ma. A wszyscy chrupią szybko.
Dobra.
Mam pomysł, co zrobić z tą lalką.
Ja kuźwa nie wiem. Jest...
To jest voodoo.
No wiem, że to jest voodoo, ale mam nadzieję, że to jest rozwiązanie jakieś, kurde, bo ja po prostu absolutnie. Ja sobie nabiorę.
Making of.
No.
<laughs> Z jedzenia.
Można zrobić.
Mm, tu masz.
Pulpety.
Wytrzyj pyszczek.
Ale boli w rurę.
Co?
No rurę.
O nie.
A, dobra. Spojrzałeś w stronę okna.
To nie palimy, czekamy do jutra. Bo jest ciemno.
Tak, czekamy do jutra.
Do...
Ucha, nie żyje.
Yy, walka jest jutro czy pojutrze?
Buongiorno.
Będzie.
Buongiorno.
O, ja sobie, ja sobie to podmienię, bo to się coś...
Co sobie podmieniasz?
Kamil. I dłuższe.
To, bo to się... Nie chce się zapinać, o.
Bo mi brakuje tego.
Już zepsułeś?
Dobra, później sobie podmienię, albo skleję to super glue.
Dobra. Eee, rzuć sobie na jakąś sztukę.
O!
Ciekawe, że pytasz, bo mam takie rzeczy.
Masz?
Pewnie, że mam.
Naprawdę masz?
Sztuka przetrwania.
No sztuka przystrojenia.
Wyładowane.
Nie no, wydaje mi się, że miałem.
Nie.
A nie, to jest...
Nie, podmieniałem. Bo tamta już jest podładowana.
Bateria, już idę.
A naj, taj, taj, ta?
Podstawowe. To nie.
A na i ta, ta, i ta, i ta,
Ja to pewnie zrobię szybciej, więc...
O kurde, no to po co się wpięło?
pięć procent. Siedź sobie.
Zrobię to szybciej.
Nie no, na zręczność bym raczej rzucił.
Mateusz, rzuć na zręczność, Mateusz.
Poczekaj może.
Rzuć na wizji,
Siedem czy jeden.
Siedem, trzy, jeden tam wyrzuciłeś ile?
Już mnie nogi bolą.
Mutant.
Moje tłuste dupsko już się wgina w ten fotel.
Bueno numero, por favores. Uno zero, uno uno.
No i nie będzie making offa, bo kamera nie działa, tylko z tamtej. Nic.
Bueno.
No przestań, no.
Easy! trzynaście! Liczy się, liczy się.
Nie liczy się.
Znaczy ja rzucę teraz byle co i powiem, że trzynaście.
No nie, no cheat.
No jak cheat?
Nie no.
Rzuciłem flair.
Dobra.
Flair.
Ferrer.
No to rzuć sobie.
Czy mam wyłączyć?
Come on.
Ej, dzień dobry, to jest priwiet, <laughs> kurwa, nie zdrowo.
Priwie.
Zdrawstwujcie też.
Tak?
Priwiet to jest chyba... Nie pamiętam.
Cześć, takie.
Salu? Dawaj. Gawarisz.
Dupy.
Paruskie.
Leć, leć, leć. Dobra, ja nie to.
Jak mi plecy już bolą.
Mnie dupa boli.
I po całym Nowym Jorku rozeszło się szum ludzi próbujących wydostać się z Madison Square. Naprawdę teraz.
Dzięki.
Dziękuję wam za sesję.
Wow.
Trzeba dopisać sobie srebrna moneta.
Ja już sobie napisałam.
Idę zatrzymywać.
Okej, jakbyś się posuwał?
Uuu.
Jak chcecie, to możemy rozwinąć od razu szybko.
Dobra.